Dobrze, tutaj mamy Lubieszyn ceny. Tak. Lubieszyn. Dzisiaj jest 5 styczeń, 26 rok. Takie były paliwo na Circle, a dodatkowo jeszcze mamy 2 groszy zniżki przy karcie, którą mamy. Tutaj mamy Orlen.
Taka sama cena jak koło domu. A nie, 29. 5,29.
Tutaj objedziemy rondo. I ceny. No, jest. A!
Taka sama jak tam.
Taka sama jak tam.
No, dla nie, bez zmian. 5,29.
I jeszcze tam zobaczymy BP.
5,29.
Orlen. Dzisiaj jest 5 styczeń, 26 rok. Lubieszyn. Takie są ceny paliw.
Pod Szczecinem.
No, tak, pod Szczecinem.
Można to wrzucić na
Tu jeszcze raz ta sama. Tak, to dla niedowiarków, którzy mówią, że to jakieś zmontowane ceny są, nie? Bo tam widziałam w niektórych opisach, tak było. A więc tak dzisiaj pokazuję, że
A zapisu już było 8 zł z haczykiem.
tutaj jeszcze będzie BP.
Czyj rząd jest lepszy dla mojej kieszeni?
BP.
Co jest ewenementem.
BP.
5,15.
5,15.